W ołowiane i mroźne popołudnie dwudziestego trzeciego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku wewnętrzny dziedziniec sierocińca Świętej Jadwigi w małym polskim miasteczku Sandomierz stał się sceną wydarzenia, które rzucało wyzwanie historycznemu i racjonalnemu zrozumieniu przez ponad wiek. To, co miało być przyziemnym zapisem administracyjnym, przekształciło się w uchwycenie starożytnego horroru. Pod niebem, które obiecywało pierwszy śnieg jesieni, piętnaścioro dzieci ustawiono przed kamienną ścianą poplamioną wiekową wilgocią. Cisza była nienaturalna, nawet wiatr z nad doliny Wisły nie śmiał wiać. Stanisław Kowalski, wędrowny fotograf wynajęty na tę okazję, regulował swój aparat miechowy, walcząc z malejącym światłem i instynktownym dyskomfortem, który sprawiał, że jego dłonie pociły się pomimo zimna. Migawka musiała pozostać otwarta przez czterdzieści długich sekund. czterdzieści sekund absolutnego bezruchu. Ale kiedy szklana płyta została wywołana kilka dni później, to, co wyłoniło się z chemii, nie było tylko portretem wiktoriańskich sierot. Było to dokumentalny dowód wezwania. Aby zrozumieć fotografię, musimy zrozumieć świat, w którym została zrobiona. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty czwarty w Polsce pod zaborami był czasem napięcia. Sandomierz, znajdujący się pod panowaniem rosyjskim po upadku powstania styczniowego, żył w cieniu brutalnych represji. Instytucje takie jak sierociniec Świętej Jadwigi działały pod ciągłą groźbą zamknięcia, co tłumaczy nagłą potrzebę matki przełożonej Agnieszki Górskiej, aby udokumentować dobry porządek instytucji dla władz carskich. Ale Sandomierz miał swoje własne duchy, znacznie starsze niż polityka zaborców. Średniowieczne miasto z brukowanymi uliczkami i wąwozami żyło zanurzone w uporczywej mgle i wiejskich przesądach. Śmiertelność niemowląt była druzgocąca. Choroby takie jak tyfus i gruźlica dziesiątkowały całe rodziny, zapełniając sierocińce takie jak Święta Jadwiga do granic możliwości. Sam budynek sierocińca, dawny klasztor na szczycie wzgórza, był fortecą z szarego kamienia, nieprzystosowaną do zamieszkania przez ludzi. Zimą dzieci spały stłoczone, aby nie zamarznąć, ale fizyczne zimno było najmniejszym problemem. W regionie świętokrzyskim istniało przekonanie: umarli wzywają żywych. A na tym szczycie wzgórza coś bardzo starego zdawało się szeptać. Ocalała fotografia, płyta mokrego kolodionu o wymiarach osiemnaście na dwadzieścia cztery centymetry, Jest technicznie imponująca jak na tamte czasy, ale wizualnie przerażająca. W centrum piętnaścioro dzieci jest ułożonych w trzech symetrycznych rzędach. Pierwszy rząd, młodsze dzieci, w wieku od czterech do siedmiu lat, siedzące na kamiennej podłodze. Drugi rząd, dzieci średnie, w wieku od ośmiu do dziesięciu lat, stojące. Trzeci rząd, najstarsze, w wieku jedenastu i dwunastu lat w tle. Flankując grupę są dwie zakonnice, matka Agnieszka Górska po lewej i młoda siostra Katarzyna Kowalska po prawej. Anomalia jest natychmiast zauważalna dla każdego uważnego obserwatora. W portretach z dziewiętnastego wieku absolutną zasadą było patrzenie w obiektyw aparatu. Była to kwestia dyscypliny i techniki. Jednak na tym zdjęciu wszystkie piętnaścioro dzieci patrzy w lewo i w górę. To nie jest przypadkowe spojrzenie. To mechaniczny, zsynchronizowany ruch o wojskowej precyzji. Ich głowy są odwrócone pod dokładnym kątem czterdziestu pięciu stopni. Ich oczy są szeroko otwarte, usta lekko rozchylone, wyrazy wahają się między absolutnym przerażeniem a hipnotyczną fascynacją. Ignorują fotografa. Ignorują zakonnice. Ignorują świat. Patrzą na jeden punkt, trzecie okno od lewej na drugim piętrze budynku w tle. Ciemne okno bez szyby, bez zasłon. Okno skrzydła, które według rejestrów sierocińca było zamknięte i opuszczone od dziesięcioleci. Ale najbardziej niepokojący szczegół nie dotyczy dzieci. Dotyczy zakonnic. Siostra Katarzyna jest jedyną osobą na zdjęciu patrzącą w aparat. Jej wyraz twarzy to powstrzymywana panika. Wpatruje się w obiektyw, jakby błagała o pomoc. Jej dłonie zaciśnięte tak mocno, że kostki są białe. Ona wie, że coś jest nie tak. Matka Agnieszka z drugiej strony naśladuje dzieci. Ona również patrzy na puste okno, ale ona nie czuje strachu. Na jej surowej twarzy jest spokojny, niemal ekstatyczny uśmiech. Nie trzyma krucyfiksu w modlitwie, ale wyciąga go w kierunku okna, jak ofiarę. Dzieci na zdjęciu nie były tylko anonimowymi postaciami. Były ocalałymi z głębokich traum, co według okultystów czyniło ich dusze pękniętymi i przepuszczalnymi dla zewnętrznych wpływów. W pierwszym rzędzie mała Zofia Nowak, cztery lata, wydaje się, że przestała oddychać. Porzucona z karteczką „nie mogę jej nakarmić”, Zofia zaczęła, na tygodnie przed zdjęciem, nucić melodię w wymarłym słowiańskim dialekcie. Obok niej bliźniaczki Anna i Magdalena, nierozłączne, trzymają się za ręce z desperacją.
W tylnym rzędzie naturalny przywódca grupy, Wojciech Nowicki, dwanaście lat, pokazuje najbardziej widoczną walkę. Mięśnie jego szyi są napięte. Wydaje się próbować odwrócić twarz od okna, walcząc z niewidzialną siłą, ale jego oczy pozostają tam utkwione, schwytane. Małgorzata Dąbrowska, dziesięć lat, znana zakonnicom z widzenia rzeczy, których nie ma, jest jedynym dzieckiem, które lekko się uśmiecha. Uśmiech rozpoznania, jakby w końcu widziała fizycznymi oczami to, co zawsze widziała umysłem. Nie pozowali, odpowiadali. W dokładnym momencie, gdy Kowalski otworzył migawkę, coś w oknie ich wezwało. Ciche, psychiczne i nieodparte wezwanie. Kiedy Stanisław Kowalski wywołał szklaną płytę w swoim improwizowanym studiu, jego ręce drżały tak bardzo, że prawie ją upuścił. Za pomocą lup i mocnego światła ziarnisty szczegół tła obrazu ujawnił niemożliwe. W tym oknie na drugim piętrze, gdzie nic nie powinno być poza ciemnością i kurzem, była postać. Blada sylwetka, wysoka, kobieca. Stała cofnięta w ciemność pokoju, ale wystarczająco widoczna, by zostać uchwycona przez długą ekspozycję. Jej ramiona nie były wzdłuż ciała, ale wyciągnięte do przodu, w kierunku dziedzińca, w kierunku dzieci. To nie była postawa oczywistego zagrożenia, to była postawa powitania. Uścisk matki czekającej na swoje dzieci biegnące w jej ramiona. Ale było coś zniekształconego w proporcjach, coś w sposobie, w jaki światło zdawało się być pochłaniane przez postać, zamiast się od niej odbijać. Kowalski przekazał zdjęcie, wziął zapłatę i uciekł z miasta następnego dnia. Resztę swoich dni spędził pogrążony w alkoholu, mamrocząc o kobiecie, która wzywa. Wiedział, że jego aparat nie stworzył tego obrazu, on tylko świadkował. Tajemnica sierocińca świętej Jadwigi nie zaczęła się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. Korzenie zła sięgały głęboko w glebę tego wzgórza, przecinając wieki. Wykopaliska i stłumione dokumenty ujawniają, że miejsce to było święte na długo przed chrześcijaństwem. Było to miejsce kultu słowiańskich bóstw, a konkretnie istoty znanej w starych runach jako Marzanna, Matka Śmierci. W przeciwieństwie do bogiń płodności, które przynosiły życie, Marzanna była istotą powrotu. Wierzyła, że istnienie materialne jest cierpieniem i że najwyższą formą miłości jest wezwanie z powrotem dzieci do pierwotnej pustki, gdzie będą wieczne i niezmienne. Kiedy klasztor został zbudowany na pogańskiej świątyni w trzynastym wieku, istota nie została wygnana, została zamurowana.
Ale kamień nie powstrzymuje idei. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim roku zakonnica o imieniu siostra Weronika została znaleziona w tym samym pokoju na drugim piętrze, tym z oknem ze zdjęcia, otoczona ciałami dwanaściorga zaginionych dzieci. Weronika została skorumpowana przez istotę, wierząc, że ratuje dzieci poprzez ofiarę. Została zamurowana żywcem w tym pokoju jako kara, a okno zostało zapieczętowane. Trzysta lat później matka Agnieszka, sfrustrowana bezcelowym cierpieniem sierot i własnym kryzysem wiary, ponownie otworzyła ten pokój. Znalazła szczątki Weroniki, a co ważniejsze, znalazła obecność. Agnieszka zawarła pakt. Nie postrzegała zniknięć jako morderstw, ale jako wstąpienie. Zdjęcie z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku nie było zapisem administracyjnym, było rytuałem, ostateczną ofiarą. Fotografia była katalizatorem. Uchwycenie obrazu istoty i zmuszenie dzieci do jednoczesnego patrzenia na nią przypieczętowało więź. Rzeczywistość krucha w tym miejscu pękła. Trzy dni po zdjęciu zniknęła Zofia Nowak. Została znaleziona rano w swoim łóżku, biologicznie żywa, ale pusta. Jej otwarte oczy niczego nie widziały. Zmarła kilka godzin później, a jej ciało pochowane na małym cmentarzu sierocińca zniknęło z grobu następnej nocy. Ziemia była nietknięta na wierzchu. Trumna była pusta w środku. W następnych tygodniach i miesiącach wzór się powtórzył. Siedmioro z piętnaściorga dzieci ze zdjęcia zniknęło. Piotr, Jakub, Ewa, Małgorzata, Agnieszka i Maria. Nie było ucieczek ani ciał znalezionych w lesie. Po prostu przestali istnieć w planie materialnym, pochłonięci przez matkę, która wzywała ich z okna. Pozostałe dzieci przeżyły, ale za straszną cenę. Wszystkie zmarły młodo, dręczone koszmarami i wizjami. Siostra Katarzyna uciekła dwa tygodnie po zdjęciu, umierając dekady później w przytułku, wciąż rysując wielokrotnie to samo okno na ścianach swojej celi. Matka Agnieszka żyła do tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, przewodząc coraz bardziej pustemu sierocińcowi, z tym samym spokojnym uśmiechem ze zdjęcia. Kiedy zmarła, trzymała prymitywną słomianą lalkę, typu używanego w pogańskich rytuałach płodności. Dziś, ponad sto pięćdziesiąt lat później, ruiny sierocińca świętej Jadwigi wciąż koronują wzgórze w Sandomierzu. Dach się zawalił, ściany ustąpiły roślinności, a archiwum miejskie woli ignorować jego istnienie. Ale główna struktura stoi, a okno, to trzecie okno od lewej na drugim piętrze, wciąż tam jest.
Nieustraszeni goście i łowcy duchów, którzy odważą się wejść na wzgórze, zgłaszają spójne zjawisko – fizyczne uczucie bycia obserwowanym. Sprzęt elektroniczny zawodzi, baterie wyczerpują się natychmiast, a w ciszy nocy można usłyszeć słaby, ale nieomylny dźwięk dzieci śpiewających kołysankę w języku, którego nikt nie zna. Fotografia z tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku pozostaje jednym z najbardziej niepokojących artefaktów w historii okultyzmu. Sceptycy powiedzą, że to pareidolia, oszustwo lub zbiorowa histeria spowodowana tlenkiem węgla. Ale każdy, kto patrzy na obraz wystarczająco długo, czuje trzewny dyskomfort, którego żadna racjonalna teoria nie może wyjaśnić. Strach nie pochodzi z tego, co widzimy na zdjęciu. Strach pochodzi ze świadomości, że w ten szary październikowy dzień aparat Stanisława Kowalskiego nie uchwycił tylko przeszłości. Uchwycił coś, co jest poza czasem, coś, co nie umarło. Coś, co wciąż jest w tym oknie z wyciągniętymi ramionami, cierpliwie czekając na następne samotne dziecko, które spojrzy w górę. Ponieważ Matka Nocy jest wieczna i nigdy nie przestaje wzywać.